Dobry. Dziękuję. Czy mogę kupić sobie reklamówkę od razu? Więc zrobiliśmy przedwczesny reveal tego, co jest w paczce, ale spoko, bo wszystko, co kupiłem, nam się przyda. Pomimo tego, że poszedłem po tą paczkę for fun, bo, bo absolutnie niczego nie potrzebuję i wszystko w domu jest. Dobra, reveal paczki za chyba osiemnaście złotych. E, chrupki. O. Grześki ja nie lubię, ale Marysia lubi. Ło, uwielbiam tą kanapkę. Chleb proteinowy z pastą jajeczną. Czy mogę to zjeść teraz? Nie, zaraz to będziemy robić obiad. I frankfurterki z bardzo dobrym składem. Czy kupiłbym to w markecie za siedemnaście złotych? Tak, jak najbardziej. To cień ptaszka, który sobie je na barierce naszego balkonu. Typ, typ. O tak. Kupiłem to w Action za parę złotych, nie wiem, max dziesięć. Wisi to tutaj z tydzień. Mnóstwo ptaszków tu przylatuje. Czy rzucam im też co innego, ale do tego głównie przylatują te maluchy. O, nara. Jest też taka kamera, która czasem coś tam nagrała, ale w głównej mierze to nie działa. I mamy już ją od tamtego roku i absolutnie jej nie polecam i nie działa to. Co chwilę mi się rozłącza. Jakiś czas temu przy okazji zamówiłem taki odplamiacz z U S A. Marysia obrudziła się czekoladą.
Czekaj, bo on w ogóle jest taki, że trzeba go wycisnąć. No tak jakby znika.
Dobra, no to musi przeschnąć na pewno. Po co przyszliśmy do Biedronki, Marysiu, jak wszystko mamy w domu?
Po jajka.
Ale mamy jajka w domu. Są. Ale Super Mario.
No to nie te.
<laughs> No tutaj są Kinder Joy, ale znowu tylko Super Mario. Nowa kolekcja. Problem jest taki, że Marysia ma drop lalki za chwilę. Eee, ale dobra, poradzimy sobie. Do Pepco chciałaś iść. No i ja nie widzę śladu po czekoladzie.
Ja też nie.
Nie, no nic tu nie ma.
No.
Zeszło.
Zeszło.
Kinder Joy, ale... Ale Mario... Nie, są, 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 są. Proszę bardzo. Ale miało być dwa.
Są cztery, rozmarzyły się. Zobacz tę piękną naturę.
Ale ja nie jem Kinder Joyów.
Co? Ale ja jem.
Co wy robicie w ogóle?
Rozbijają orzechy o auto, znaczy teraz nie mają orzechów.
Złaź z tego samochodu, halo.